Witam, jedziemy z farmazonem. E, tak więc tak. E, temat palestyński znowu. Mm, tak jakby, tak jakby, tak jakby troszeczkę kontynuacja wczorajszego farmazonu. E, bo, bo, bo to jest, to są tematy ze sobą powiązane, to znaczy generalnie mówiąc o temacie palestyńskim, to my nawet nie zbliżamy się do tego, żeby to w jakiś sposób e, przybliżyć do e, może nie rozwiązania, tak, tylko że do tych spraw najważniejszych. I, i ta wojna tak jakby to jest kwintesencja tego, że, że tych spraw najważniejszych się nie poruszało i się nawet nie będzie poruszać, ale one je trzeba poruszać. To znaczy jedno z tych spraw najważniejszych to jest, że nawet nie tylko państwo palestyńskie, nie tylko kształt tego państwa, nie tylko e, kondycja cywilizacyjna tego, tego państwa, tylko też przede wszystkim co zrobić z A. Uchodźcami, B. Z Jerozolimą. I to jest, i to jest tak jakby tematy, które jak były, jak były rozmowy w Oslo, które się zaczęły w wyniku e, zakończenia zimnej wojny i tak jakby e, próby uregulowania tego tematu, który no, przynajmniej z tamtej perspektywy, z, tamte, z, epoki, z tamtej epoki e, wydawało się, że to jest konflikt o naturze stricte zimnowojennej, no bo tak na początku było, to znaczy mniej więcej jak ten konflikt wszedł w, w fazę już międzynarodową, tak, ja tu nie mówię o etapie mandatowym, ale międzynarodowym, no to, no to były, no to był konflikt pomiędzy państwami. No później, później te państwa to się tak jakby troszeczkę powykruszały z tego wszystkiego. Natomiast konflikt oczywiście pozostał, no bo, no bo nie ma rozwiązania tak jakby państwowego wewnątrz terenów mandatowej Palestyny. I, no i też ten konflikt tak jakby na początku był tak jakby nacjonalistyczno-ideologiczny, czy może, znaczy to jest tak ciężko używać taki, takich, t, takich form, tak ten, no ale no O W P było tak jakby organizacją nacjon-, znaczy narodową, chociaż ciężko tak mówić o tym narodzie, natomiast no, no generalnie tego, te, tego islamu tam nie było tak, tak, tak bardzo. Chociaż jeżeli popatrzymy na inne odcinki, to generalnie to nigdy nie było takie totalne bezwyz-, bezwyznaniowe, ale, ale po prostu tego elementu islamskiego tam, tam tak bardzo nie było. No i <clears throat> jak na początku lat dziewięćdziesiątych, czyli na, najpierw była konferencja w Madrycie, e, która, e, to był dziewięćdziesiąty pierwszy rok, to George Bush zwołał wszystkie strony. Tam był, no Syria była, tak, Liban był, e, wszystkie państwa arabskie były na pewno. E, też był przedstawiciel O W P, ale nie było Arafata, tylko był Saeb Erekat. Saeb Erekat, czyli, czyli jeden z tych tuzów O W P, który, który nie był Tunezyjczykiem. No to był, to był inteligent z Jerycha. Symbol później, tak jakby. Częsty gość światowych mediów, no tutaj, tutaj ten. Saeb Erekat tak właściwie na tym wystąpieniu w Madrycie to był w Kafii. Tam sobie ułożył, no bo Kafia, bo generalnie było tak, że tam O W P nie wpuszczono. Saeb Erekat miał być tym przedstawicielem Palestyńczyków z terytoriów i założył Kafiję. To tak jakby miał, tak jakby też symbolizować jakąś taką podległość, czy też, czy też związki, czy też, czy też e, z Arafatem. E, i, i później jak te rozmowy Oslo się, w Oslo się zaczęły, no to tak jakby ustalono od razu, że o dwóch tematach nie gadamy. To znaczy nie gadamy o, o uchodźcach i nie gadamy o e, Jerozolimie. Jaka jest sprawa z tymi uchodźcami? Uchodźcy to jest sprawa taka, że w trakcie wojny arabsko-izraelskiej pierwszej, tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć, ponad osiemset, a niektórzy mówią, że i dziewięćset tysięcy um, Arabów z terytorium, na które, które, z którego powstało później państwo Izrael, zostało wyrzuconych lub uciekło. Um, w, um, I generalnie oni się znaleźli w obozach dla uchodźców. Znaczy większość z nich się znalazła dla, w obozach dla uchodźców. Gaza właśnie tutaj przyjęła chyba najwięcej, stąd też w ogóle cały ten koncept strefy Gazy. Ci uchodźcy oczywiście są też na zachodnim brzegu, w samej Jerozolimie są chyba dwa obozy.
W Libanie, w Syrii, w Jordanii, w Iraku, chyba nawet jakiś jest w Egipcie. I, no i to jest tak jakby sprawa podstawowa, to znaczy co zrobić z tymi ludźmi. Oczywiście ci ludzie grzęzną i, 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 i bardzo niewielki procent w ogóle tych ludzi z tych obozów w ogóle wyszło z tych obozów. Większość żyje w tych obozach dalej, to znaczy no, rozmnożyli się sowicie i, i dalej żyje w, tym, w, tych, w tych obozach. Um, ci ludzie, <clears throat> ci ludzie tam w tych obozach no, tak jakby są pod agendą O N Z, UNRWA też ta agenda się nazywa. Um, dostają worek ryżu, świadczenia, mają tam ośrodek zdrowia, szkołę i sobie żyją, tak. Istota jest taka, że ci ludzie generalnie, jeżeli chodzi o odcinek libańsko-syryjsko-iracki, no to oni generalnie w tych obozach mają siedzieć, tylko i wyłącznie. Yy, czyli, że pracy żadnej nie ma, no bo yy, a jak jest, to to dla naprawdę promila. No i sobie tak właściwie ludzie tam żyją. W dużej mierze, w dużej mierze te obozy to jest tak jakby bardzo duży problem wewnętrzny no, w, w Libanie, ale też i w Syrii. Tak, teraz ostatnio kilka tygodni temu pojawiła się informacja, że Abu Muhammad będzie naturalizował tych Palestyńczyków. Jednym z takich podstawowych problemów, jeśli chodzi o te obozy, czy jeśli chodzi w ogóle o ludzi z tych obozów, to jest to, że w ogóle te obozy powstały, ponieważ one nie musiały powstać. Pomijając aspekt libański, no bo w Libanie tam było wszystko zbalansowane, tak, był w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku był spis powszechny i tak jakby przybycie ponad stu tysięcy Palestyńczyków, czyli większości Arabów, sunnitów, no, zachwiałoby ten balans, tak? Zachwiałoby ten balans. Chrześcijanie, którzy, którzy, którzy też byli wypędzani, też uciekali z, z terenów mandatowych Palestyny. Jeśli chodzi o Liban, tam się jakimiś tylnymi drzwiami udało, tak? No ale Palestyńczycy, ale tak, no ale oni tak właściwie mają tak jakby te palestyńskie obozy to jest państwo w państwie. Tam też są, tam też jest Hamas, tam też jest O W P, całe te wszystkie ten. Um, I chodzi o to, że gdyby tych obozów nie było, szczególnie tu mówię o odcinek syryjski, odcinek jordański, odcinek zachodniego brzegu, odcinek Gazy nawet, no to, no to generalnie to by była po prostu zwykła relokacja, tak? Co by było, no, no zwykła relokacja, no tak, wojna była, przegrało się tą wojnę, coś tutaj ludzie tutaj zostali wyrzuceni w, albo uciekli i, i tyle, no to, to takie rzeczy są normalne w historii, tak jak się przegrywa wojnę. Natomiast z tymi obozami doszło do takiej, w, doszło do takiej sytuacji, że ci ludzie w tych obozach, dla nich nie ma żadnej propozycji politycznej, e, żadnej, no bo ich tam domy, ziemia, prawda, no to dzisiaj to jest Tel Awiw, Haifa e, i, i ten. Żydzi ich oczywiście nie chcą, no bo z oczywistych względów, tak, każdy rozumie, co to znaczy przyjąć, <laughs> przyjąć tyle habibich, no to po prostu masz wszystko rozwalone. I no ale ci ludzie by tak jakby utrzymywani w tym, tym zero-jedynkowym e, paradygmacie. To tak jakbym to trochę porównał to, jak co by, to, to tak jakby w Polsce, tak, z Kresów Wschodnich, e, jak Polacy byli, e, mieli tak zwaną repatriację, tak, czy też uciekali, czy, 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 czy tam, prawda, no to, no to, no to trafiali, prawda, do centralnej Polski lub na ziemię zachodnie, czy, czy też północne, tak, i tam sobie życie na nowo zbudowali. Ale to, to ci, kwestia tych obozów to jest to, to jest tak jakby Polacy z Wilna, Grodna, Lwowa, prawda, e, siedzieli w, dalej pod Przemyślem, tak jakby w zupełnie innych strukturach, czy tam pod Białymstokiem, czy pod Suwałkami, w zupełnie innych strukturach, w, w, pod zupełnie innym tym, no i ci ludzie tak jakby ci lwowiacy, kresowiacy, prawda, siedzieli tam i tylko po prostu mieliby kładzone do głowy, albo też sami sobie wmawiali, że oni kiedyś tam wrócą. Jak nie my, to nasze dzieci, jak nie nasze dzieci, to nasze wnuki, jak nie nasze wnuki, to prawnuki, my tam kiedyś wrócimy. I tak jakby, no, no to te życie tak jakby im na tym tylko, tylko i wyłącznie polega. I to był największy, to jest największy błąd, który był, ponieważ ta ludność, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, czterdziestym dziewiątym roku to nie było żadnej różnicy pomiędzy Arabem sunnitą Syrii a palestyńskim Arabem sunni, Arabem, Arabem sunnitą. Żadnej. Najczęściej to były te same rodziny, klany, wszystko, plemiona. No bo to wszystko to było razem, tak? Więc, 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 więc poniekąd ta tożsamość palestyńska powstała w tych obozach de facto, tak? Kiedy to nagle okazało się, że jest, ci, są ci sami ludzie, no bo ten sam język, ta sam, e, Ten, ta sama wiara, oczywiście językowo tam czasami jakieś akcenty, akcenty były różne, ale to, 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 jest, to, to, to wokół tego to nie ma co budować jakiejś wielkiej filozofii tożsamości. Natomiast, no ale to tak jakby oni byli trefni, tak, no, takie pariasy, tak, wy nic nie macie w ogóle, coś tam, ten. E, przecież e, no to tak jakby zamknięci sami, znaczy sami w swoim sosie, e, miejscowi, to znaczy, no bo generalnie Arabowie nie było biednych, tak, i słabych, no to, no to biedni i słabi, no to w ogóle jeszcze pogardzani tym wszystkim, tak. No oczywiście oficjalne dyskursy były takie, jakie były, że tam wszystko dla Filistyny, ale, ale, ale rzeczywistość tak jakby oddolna, no to, no to jest troszeczkę co innego. Więc, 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 ty, te, więc temat tych obozów, temat, no to, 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 no to, to co z tym zrobić, tak? No w Libanie dalej są obozy dla uchodźców, tak? A mieliśmy wojnę domową, znaczy, która była w Libanie pierwsza i to była właśnie kwestia głównie tych właśnie obozów i głównie i to była kwestia palestyńska. Gaza to analogicznie, tak? Teraz może będzie jedyna chyba szansa, ale tylko nie wiem, czy w ogóle do niej doprowadzą, że w ogóle skończą z tym, z czymś takim jak uchodźcy w Gazie, no bo to jest bezsens, tak? osiemdziesiąt lat ludzie ci żyją w tej Gazie. O tym swoim Berszebie czy, czy Jafie, tak? Bo duża część Jafy, tej palestyńskiej Jafy z czterdziestego ósmego roku, no to żyje w Gazie, tak? No to o tym to już niech oni sobie w ogóle zapomną. W ogóle, tak? Już jesteś w Gazie, tak? Mieszkasz w Han Yunis czy, czy w Żabali, tak? I teraz jak będzie odbudowa Gazy, to niech sobie przy, przy, przy okazji, nie wiem, już niech im to nie, po prostu nie wybudują tych azbeściaków, albo niech przynajmniej odbudują te azbeściaki, ale ten, ale już koniec statusu uchodźców, tak? Koniec. No bo to jest, to jest, to jest, to jest patologia, tak? Hamas jest dzieckiem obozów dla uchodźców, tak? Więc ten, więc, a nawet kwestia tych uchodźców to bardzo dobrze widać też na zachodnim brzegu Jordanu. Jak ktoś z was tam był i jeździł, no to, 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 to widział, tak? Jedziesz do Ramallah, przed tym jest obóz dla uchodźców. Czym się różni? Oczywiście obozy dla uchodźców na zachodnim brzegu to, to, to są zupełnie co innego niż gdzie indziej, no bo tam generalnie oni tam są, są tak jakby u siebie, tak? Ale są u siebie, ale nie u siebie, ale są u siebie. Ale z drugiej strony na zachodnim brzegu jest tak, że, że, że akurat ci uchodźcy, no to mm, mają darmowe świadczenia, no, a po drugiej stronie ulicy, już, pod, już za murem jest jakiś Mahmud, tak, no bo to jest bardzo częste imię palestyńskie, tak, Mahmud. Eee, I ten, no i ten, Ahmed, ten, ten, ten Mahmud musi za wszystko płacić, tak, czyli że generalnie, szczególnie zimą, Kiedy tam oni, oni tam przecież to budownictwo w dużej mierze nie jest tak dobrze dostosowane do chłodzenia, czy do ocieplania, no to, no to ta koza, bo oni to, znaczy to oczywiście może nie w blokach, ja tam nie wiem, jak tam oni tam tych, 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 tych mają, ale no to tak jakby to wszystko kosztuje, a uchodźca ma tak, tak jakby za darmo. Tak, czyli że może sobie kąpać się w gorącej wodzie, jeżeli ma wanny i do tego jakieś tam warunki, no to, no to ten, a Mahmud musi, musi za wszystko płacić, tak, szkoła dla dzieci, świadczenia, wszystko. To też wewnętrznie pokazuje tak jakby troszeczkę ten. Ja też nie wiem za bardzo, czy w ogóle jest jakaś wymiana ludzi pomiędzy tymi, to znaczy wymiana ludzi to znaczy małżeństwa. Chociaż to w islamie jest zawsze jest tak, że to kobieta wychodzi z rodziny, więc, więc dla kobiet jest łatwiej. Chociaż to też nie, to, to, to też nie jest takie oczywiste. W sensie, że, że to jest to tak jakby z obozu to jest niski statut, tak? A tam są wszyscy snobistyczni, prawda, rasistowscy i, i tak jakby no ten. No ale, ale te obozy tak właściwie tam to już po co są tego, tego to ja też nie wiem, bo to też można by było już tak jakby okej, dobra, nie wiem, jesteś tam Balata, tak, Balata to jest jeden z tych większych obozów pod Nablus, on też może być Balata City, nie camp, ale city, tak, z władzami miejskimi, e, ze wszystkim, tak, tak jakby, no to, że, że, znaczy to nie jest obóz, tylko ten, to, że mieszkańcy tego Balata dostają dokumenty i generalnie już nie ma tak, no, no, no osiemdziesiąt lat, to, to po pierwsze, po drugie, tutaj, tutaj nie ma co się wygłupiać. Jordania inaczej do tego tematu podeszła, bo Jordania dużą część tych palestyńskich obozów, czy palestyńskich uchodźców znaturalizowała. Znaturalizowała dlatego, że Haszymidzi, czyli dynastia panująca, on, ona sama nie miała poddanych za bardzo. To znaczy, jak Haszymidzi przyszli w latach dwudziestych dwudziestego wieku, znaczy zostali wypchnięci w sumie przez dom Saudów z Hidżazu, czyli tam, gdzie jest Mekka i Medyna, no to oni tak jakby, no to tam, tam co oni mieli? Oni nic nie mieli. E, więc automatycznie było tak, że, że kto tam jakiś bardziej zaradny, no to do Ammanu jechał i tam ten Amman stawiał. E, no i też to, że e, tak jakby no Beduini to prowadzą swój, swój tryb życia, tak, tych Druzów, Czerkiesów to tam było niewielu, chrześcijanie też niewielu, e, więc, więc automatycznie było tak, że, że wykształciła się tak jakby też schemat i pozycjonowanie, to, to znaczy to, że elita to jest oczywiście dom haszymicki, tak, później to są tam różne układy klanowo, beduińsko, czerkiesko e, i tak zwany wschodni brzeg, no i Palestyńczycy, tak? No ale generalnie Palestyńczycy w zamian za jordański paszport, który im tak właściwie gwarantuje to, że są no, obywatelami świata, tak? Przynajmniej jeśli chodzi o Zachód, no bo królestwo jest e, tak jakby tworem brytyjskim, więc, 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 więc tutaj kto, kto tam e, ma jakieś możliwości lub, lub umie skorzystać z jakichś tam możliwości, no to, no to ten. Królestwo gwarant, znaczy to jest, w Jordanii jest bardzo wysoki poziom, jak na warunki, ale generalnie jest bardzo wysoki poziom um, służby zdrowia i, i edukacji. No to generalnie jest duża szansa to, że po prostu sobie można przeżyć te życie w jakimś takim spokoju i, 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 i ładzie, tak, i tam, a na bazarze sobie można tam wywieszać Palestine, czy tam ten jest, w Ammanie jest to też bardzo dobra restauracja, Al-Quds, tak, ale no jakoś ten Mansaf to mi tam, to, to mi tam jakoś nie podszedł, no ale to, to ten. No ale ten, inna rzecz, że ale Mansaf, Mansaf Ammani, tak? Tak, ammański ten, to taki ten. Ale ten, ale chodzi o to, że tutaj to jest, i tam też są, to, tam też są obozy. Jak ktoś był e, w Ammanie, no to w aglomeracji ammańskiej jest e, Bakka, Bakka albo Bekka, obóz Al-Bykka, tak? I ten, i no to, no to tam można wejść w sumie, znaczy tak jakoś niechcący kiedyś wszedłem i wyszedłem, ale też tego nie zauważyłem, no bo też nie, nie ma takiej separacji w sumie, to znaczy tam, jak oni tam są wewnętrznie ułożeni, to, to, tego, to, to, to jest in, inna rzecz, ale no są, tak, czyli generalnie Jordania tutaj do, dość dobrze ten, no Syria, no to oczywiście e, siedemset, chyba to jest siedemset, czy nie wiem ile tam uciekło i ten, ale chyba przed wojną domową było chyba siedemset tysięcy Palestyńczyków w Syrii, e, sunnitów, no to oni to mogli być zupełnie na, po prostu naturalizowani, tak, no to przecież ich, to i, i tak to byli głównie z Galilei, tak, no to czyli do czterdziestego ósmego roku to oni, oni tak, ich tam dziadowie jeździli, tam maszerowali z tobołkiem do Damaszku na bazar, tak, więc, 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 więc tutaj ten, no ale oni, oni mają taki duży obóz Jarmuk. To w ogóle było takie, jak była wojna domowa, no to ten Jarmuk to był oblegany przez, tak, no bo e, Palestyńczycy też byli elementem tej, tej, tej wojny. Oczywiście, no nie, znaczy różne frakcje popierały Asada, inne frakcje nie popierały Asada, ale też, był, też byli częścią tej, tej wojny.
No i, no i tak to mniej więcej wygląda, tak? No ale chodzi o to, że no, nie dochodzimy do tego tematu w ogóle, tak? A on jest od, najbardziej wywrotowy, no bo ostatecznie tak właśnie mówimy o kilku milionach ludzi, którzy, których status jest tak właśnie no, nieokreślony, którzy żyją za pieniądze O N Z-owskie, żyją za... No i są problemem politycznym. I to nie tylko są problemem politycznym, znaczy gdyby to było tylko problem polityczny dla Izraela, to by, to by, to by nie było w ogóle tematu, tak? Natomiast to jest problem regionalny też i też, i też, i też globalny, tak? Więc, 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 więc tutaj, bo wszelkie, bo to też, to też był, jak było tak zwane kwestie Oslo, tak? No bo było Oslo jeden, Oslo dwa. Czyli Oslo jeden to był Gaza Jericho, Oslo dwa to było już chyba wszystkie miasta autonomii palestyńskiej poza, poza tam częścią Hebronu, znaczy wszystkie miasta palestyńskie i wioski i obozy poza częścią Hebronu. I, i kto tam jeszcze był? A, i, i to miało tak jakby doprowadzić do tego, że będą kolejne, kolejna runda negocjacji, która już ostatecznie wszystko tutaj załatwi. Natomiast ostateczne kwestie załatwienia tego wszystkiego, no to był tak zwany Camp David, dwutysięczny rok i, i to się wszystko wtedy załamało. Natomiast, natomiast, znaczy, bo załamało się z, te, z bardzo prostego względu, tak? Premier, premier ówczesny Ehud, Ehud Barak, który nie miał większości w, w Knesecie, czyli on mógł sobie proponować nawet i Niderlandy, um, zaproponował określoną tam koncepcję. Ta koncepcja była dość mocno skomplikowana odnośnie kwestii zarówno i uchodźców, i, i bo, że domniemanie ci uchodźcy mieliby w jakiś tam sposób się przesiedlać i na zachodni brzeg, ktoś tam by został jednak wpuszczony do Izraela, jakieś sto tysięcy, i ktoś tam jeszcze, a reszta by dostawała jakieś odszkodowania. Tak, żeby już po prostu temat, temat zamknąć. Znaczy, oczywiście, to znaczy zachodni brzeg, jeżeli my mówimy o zachodnim brzegu, no to jest za mały, żeby w ogóle tutaj stanowić jakąkolwiek bazę dla e, tych milionów uchodźców. No bo zachodni brzeg, po pierwsze, południe zachodniego brzegu to jest pustynia, no to, no to, no to Palestyna to nie Arabia Saudyjska, ani, ani, ani Emiraty Arabskie, tak? Druga rzecz, są góry, więc, więc po prostu no, naturalnie to po prostu by było, no, no, no nie, nie ma jak, to po prostu no, no nie ma jak. Nawet jakby tam przyjęli jakoś tam milion albo dwa, tak, no to, to ja w ogóle nawet bym sobie tego nie, nie wyobrażał, jak oni by to w ogóle wszystko ogarnęli, tak. Więc, więc no i wtedy, no i wtedy się, wtedy się załamało. O, no i tamtej, i od tamtej pory tego tematu w ogóle się nie porusza, tak, czyli że od, tak jakby odeszliśmy od, od tak jakby pewnych, pewnej podstawy. A dlaczego uchodźcy są bardzo ważni? No bo na przykład też nawet Arafat w trakcie Oslo i tych, tego, te, tego różnych tematów, no to się zawsze odwoływał do tego, że on nie może, nie może zostawić tych uchodźców, tak?
Że ten temat jest. Oczywiście on to mówił w wywiadach, mówił to szczególnie w wywiadach w krajach arabskich. No bo wtedy jeszcze były te czasy, kiedy to można było sobie coś tam w Sudanie nagadać, o tym nikt nie wiedział. Po, po, znaczy poza tym w Sudanie, tak? Więc ten, więc, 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 yy, więc no, no, no po prostu no, no, no nie da się, tak? A ci uchodźcy patrzą zero-jedynkowo, no bo oni nie mają nic innego tak właściwie do roboty, nic innego nie, tutaj nie mają tak właściwie ich, i, znaczy ich życie zostało tak skonstruowane przez czynniki zewnętrzne do tego, że, że po prostu oni żyją tak jakby w tym przekonaniu, że oni kiedyś wrócą. I co więcej, w ogóle to jest, to jest, to jest taka historia, że w tych obozach dla uchodźców oni wszystko odtworzyli. Czyli, że jak, są, jak jest ten obóz, tak, no to jest część wioski takiej, część wioski takiej, część wioski owakiej, tak, rodzina taka, klan taki, oni wszystko podtwarzali, tak jak to było przed czterdziestym ósmym rokiem. No i jak się tutaj porozmawia takiego, z takim uchodźcą, no to on, e, czyli takim palestyńskim uchodźcą, no to on zawsze, e, on zawsze się tutaj będzie mówił, skąd jest, no to on nie powie, że tam Jabalia, Rafah, nie wiem, Balata, tak, czy jakiś tam inny Janina, tylko on powie miejsce tam z czterdziestego ósmego roku. E, więc, więc, więc i to ja mówię o ludziach starych, młodych, bardzo młodych. Tak to, tak to mniej więcej wygląda. Um, więc tak, no więc, więc, więc do tych obozów dla uchodźców to generalnie nie ma wejścia za bardzo. Znaczy jest jeden taki widowiskowy, to są w Betlejem. Tam, nie wiem, sobie, chyba każdy to widział, tak? Każdy, kto był na wycieczce czy na pielgrzymce, tak, e, tak każdą babcię tam, tam na pewno zawieźli, tak, no bo to jest przy tym, tam jest mur, tam są tam w ogóle ten, ten słynny hotel, taki ten, tam, tam dziennikarze robią reportaże wstrząsające, tak, no bo, no bo przecież, e, no ale tam, tam, tam każdy, prawda, tam jest taka brama z kluczem, e, no i to jest, to jest obóz, tak, no tam chyba nawet jakiś, ostatnim razem jak tam byłem, no to była jakaś taka rudera e, jakiegoś automobilu, e, tak żeby robiła klimat, chociaż tam nic nie ma, de facto to jest turystyczne miejsce. Um, a tak to do obozów nie ma, do obozów nie ma wjazdu. E, trzeba mieć specjalne zezwolenia. No albo jak się przypadkiem trafi, bo też tak można się niechcący trafić, no to, no to generalnie e, no jest tam różnica. No, no jest różnica i, i generalnie jest to całkowicie zakazywane, żeby, żeby tam wjeżdżać, wchodzić i cokolwiek tak właściwie tam robić. Z przyczyn zupełnie oczywistych i, i tyle. Tak więc, tak więc, tak więc tutaj, tutaj temat poruszyłem, jeśli chodzi o kwestię uchodźców.
No, jak się nic nie wydarzy, to, to, to następną pogadankę zrobię o Jerozolimie, bo to jest w ogóle tak jakby odrębny, odrębny temat, który, który też ma tak jakby skalę, skalę, skalę globalną. Natomiast e, tam było kilka takich koncepcji, które, które mm, no też, też temat, też temat Jerozolimy jest dość mocno napompowany, no ale to innym razem.